Słuchaj, bo ja słyszałem twoje numery i mam wrażenie, że dużo się zmieniło, jeśli chodzi o rzeczy, który, o których piszesz, ale słyszałem po pierwsze, że pierwsze twoje numery powstawały, kiedy miałeś z jedenaście czy dwanaście lat, to jest prawda?
Tak, tak. trzynaście lat.
To co pisałeś w takim razie wtedy, kiedy miałeś trzynaście lat?
O,
O czym się pisze jako trzynastolatek w rapowych rzeczach?
trzynastolatek. Kurczę, to były takie pierwsze teksty, wiesz, takie mocno truskulowe.
Okej.
Mm, taka, bym powiedział, truskulowa, zamknięta głowa, którą kreuje yy, społeczeństwo, w którym się obraca taki trzynastolatek w tamtym czasie.
Mhm.
Yy, czyli wiesz, autotune ble, wiesz o co chodzi i takie, wiesz, no takie strasznie, taka zamknięta głowa strasznie, nie?
No wiadomo. <laughs> Okej, ale jako trzynastolatek już truskulowa głowa to jest tak, że się tak dużo nasłuchałeś ulicznego rapu, truskulowego rapu, że stwierdziłeś, że co, cała reszta to zło.
To wiesz. Tak, tak, tak. Tak, no. A później, wiesz, z biegiem czasu to jakby, wiesz, <clears throat> otwierałem głowę na, na nowe brzmienia i, i ogólnie też poznawałem siebie, więc...
Okej. Mhm. Mhm. Okej, no dobra, ale otwierałeś e, głowę na nowe brzmienia, ale kiedy te trzynaście lat miałeś, to jednak wszedłeś w rap, czyli ty od razu wiedziałeś, że rap to jest to.
Nie no, to tak, tak, tak.
To co sprawiło, że w ogóle wszedłeś w tym kierunku? Co się wydarzyło? Jakby usłyszałeś Peję, czy <laughs> co się mogło wydarzyć, że nagle stwierdziłeś, że, e, że trzeba pisać też swoje teksty?
Yy, yy, no tak, jakby mm, na pierwszą komunię świętą dostałem yy, telefon od swojego chrzestnego i tam właśnie były kawałki Pei, yy, Głucha Noc i od tego czasu po prostu zaintry- ten w ogóle yy, gatunek muzyczny strasznie mnie zaintrygował.
Okej. Mhm. Mhm.
Yy, pewnie dlatego, bo nie znałem go wcześniej.
Mhm.
No i od tego czasu po prostu zacząłem słuchać rapu. A później no na tyle mi się to spodobało, że stwierdziłem, nie no kurczę, ja muszę to robić.
No dobra, ale truskulowa głowa, powiedz mi w takim razie, czy dzisiaj też jest tak, że szukasz emocji w muzie, że tam musi być emocja, musi być prawdziwość, musi być szczerość?
To znaczy, mm, no tak.
Okej, czyli nadal gdzieś tam jest ten truskulowy, truskulowy Destro.
Tak, ale w sensie, no gdzieś tam jest jeszcze, nie?
<laughs>
W sensie, no fajnie się tego słucha, jeśli y, wiem, że zrobiłem to w zgodzie z samym sobą, że miałem, y, że tak powiem, y, takie autentyczne emocje w, w, w danym momencie, nie?
Mhm. Mhm.
No to po prostu lepiej z samym sobą, nie?
Spoko. No dobra, no ale rap może być też zabawą, w sensie, wiesz, wyobrażam sobie, że nagle nawijasz o przewózce, o tym, że masz sto milionów na koncie, może mając dwadzieścia, wiesz o co chodzi, nie?
Pewnie, że tak.
Że nagle robisz przewózkę.
Nie no, wiadomo, nie?
<laughs> <laughs> Ale to jest git, czy czujesz, że oszukujesz słuchacza, jak wiesz, nawijasz o czymś, co w ogóle nie jest prawdą?
Takie mniejsze zło w tym wypadku. Mm, to znaczy, Ja, jeśli miałbym pod to y, podpisać taki y, przykład, jak y, przed chwilą podałeś, że nawijam, że mam sto milionów, a tak naprawdę mam dwadzieścia, no to wydaje mi się, że to jest, wiesz, nie?
No. Mhm. Wiadomo. <laughs> No dobra, ale jak masz sto...
Że tak jest. Inaczej, inaczej gdybym miał dwadzieścia złotych, abym nawijał, że mam sto milionów i nie wiem, jeżdżę sobie wypożyczonym Lambo, nie?
Mhm.
Które, nie wiem, a nawijam, że kurczę, w garażu mam jeszcze cztery.
Mhm.
No to to już jest, nie no, w sensie wiesz, ja, ja bym tak nie nawinął, nie?
To to jest lipa.
Jak ktoś tak nawija, spoko, jego życie, wiesz, jak ma taki patent na sukces, to niech tak sobie robi, ale no ja bym tak nie nawinął po prostu.
Mhm. Okej, a w drugą stronę zdarzyło ci się kiedyś zapłakać nad kartką, jak pisałeś?
No i tak, wiele razy.
To jest tak, że po prostu te emocje jednak gdzieś tam przelewasz na papier.
To, to.
Okej. Eee, a czujesz, że jeśli chodzi o okolice, które cię ukształtowały, no właśnie, wiesz, czy miejsce, z którego jesteś, czujesz, że to ma wpływ na to, kim dzisiaj jesteś, o czym piszesz, jak brzmisz i w ogóle wiesz, jakby cały, cały początek, ten trzynastolatek, ten trzynastoletni Destro.
Mm. Trzynastoletni Destro.
Czy on siedzi w tobie jeszcze cały czas?
<laughs> O kurczę. Nie, no na pewno gdzieś tam siedzi, ale to... To już jest w ogóle nie do porównania z tym, jaką teraz jestem osobą, nie? To jest po prostu mały ja gdzieś tam, gdzieś tam, wiesz, schowany.
Mhm. Mhm. Okej, no ale on gdzieś tam kiedyś był, wiesz, tylko pytanie, czy on jest ukryty, czy nie.
No gdzieś tam był, ale gdzieś tam był, ale no można powiedzieć, że jest ukryty. Ukryty.
Głęboko nie chcesz go pokazywać zupełnie.
Nie.
Czy to jest, to jest rzecz, której po prostu w ogóle chcesz nie pokazywać, ona znika i jej nie ma.
<laughs> Nie. Tak.
No dobra, a jeśli chodzi o to, że jesteś tutaj teraz w Rap Generation, to taka nagła zmiana potrafi e, przytłoczyć, czy w ogóle w drugą stronę to jest tak, że masz zupełny luz z tym, że, że wiesz, nagle, nagle wjeżdżasz w taką, w taką akcję, jak tutaj jesteś, wiesz, z Malikiem nagrywasz rzeczy w studiu.
Mm. Nie, no to jest spoko, nie? To jest w ogóle wielki zaszczyt dla mnie, kurczę, nie?
Mhm.
I jakby nie, nie chcę też mówić, że mam jakiś, wiesz, ogromny luz czy coś takiego, że mam, yy, no ale, no ale tak jest, w sensie jestem bardziej wyluzowany niż spięty, nie?
Mhm.
Jakby czuję, że to, to jest to, co chcę robić w życiu, nie?
Okej. No dobra, ale jest was tutaj czwórka. Czujesz się najlepszym raperem z tej czwórki?
Nie, oczywiście, że nie czuję się najlepszym raperem z tej czwórki.
Okej, a to ładna odpowiedź, ciekawa. No dobra, a w drugą stronę czujesz, że jakby jeśli, jeśli ma tutaj powstać jedna osoba, która zostanie numerem jeden, to czujesz, że to będziesz ty?
Mm. Czy ja wewnętrznie czuję?
No.
No uważam, że mam y, szansę, ale jest tu naprawdę, jest na przykład Grzesiek, który po prostu ma
Mhm.
To jest w ogóle inny wymiar, że tak powiem, osobowości. On po prostu jest, no nie, nie da się go opisać, po prostu byś musiał przesłuchać jego utwory i, i byś wiedział, o co mi chodzi.
Mhm. No dobra.
Jest Kampa, jest Kamka, która ma mm, taką specyficzną nawijkę, która jest naprawdę, yy, w sensie przyjemnie się tego słucha. Jest Zdunek, która ma fenomenalny głos, pięknie śpiewa, umie to fajnie łączyć z rapowaniem, więc yy, no jest duża konkurencja, więc jakby wiesz, no muszę tutaj wiesz, gdzieś w siebie wierzyć, ale jakby no mam to z tyłu głowy, że jest bardzo duża konkurencja.
Mhm. <laughs> Jasne. Jasne. Dwa ostatnie pytania to e, pierwsze, bo mówisz miłe rzeczy o twoich konkurentach, ale co jest takiego w tobie w takim razie, wiesz, mówisz, że ten ma taki plus, ten ma taki plus, a co masz ty?
A co mam ja? Hmm. A ja mam emocje.
Bęk. No dobra, to jak się zobaczymy za rok, to gdzie wtedy będziesz? To jest ostatnie pytanie. Gdzie się widzimy? Co się wydarzy?
Gdzie się widzimy? Nie wiem, czas pokaże. Nie mam pojęcia.
<laughs> Dobra. Niech pokaże dobre rzeczy, żółwiczek.
Niech pokaże. Dzięki bardzo.
Bęk. Dzięki.